Bardzo dobrze. Świetnie.
Proszę się rozstawiać, a 30 sekund na zadanie pytania.
Nie będę pana pytał o tę ustawę o dopuszczaniu bicia dzieci, która była w 100 ustawach Mentzena. Nie będę pana pytał, czy dalej chce pan likwidować 800+, ponieważ na ostatniej debacie powtarzał pan. Dlatego jeżeli nie chcecie państwo, żeby Tusk miał pełnię władzy, żeby Trzaskowski wygrał te wybory, to głosujcie na mnie, mam najwyższe szanse na wygraną z Trzaskowskim w drugiej turze. Chcę zapytać, dlaczego jeżeli nie chcemy, żeby Tusk dalej rządził Polską, żeby wygrał Trzaskowski, należy głosować na pana, ponieważ ma pan najwyższe szanse na wygranie z nim w drugiej turze?
Dlaczego należy głosować na mnie, jeżeli nie chcemy, żeby rządził Trzaskowski?
Zadałem panu pytanie. Powtarzał pan to tak często, że postarałem się pomóc panu i powiedzieć to jeszcze raz.
Sprawa jest prosta, skoro prawie z powodu wszystkich badań, w wynikach prawie wszystkich badań, mam w drugiej turze większe szanse niż pozostali kandydaci, to jeżeli ktoś nie chce, żeby wygrał Rafał Trzaskowski, powinien życzyć sobie tego, żebym to ja znalazł się w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim, po to, żeby mógł tam z nim wygrać, po to, żeby te złe wasze rządy wreszcie zakończyć. Chyba jest zupełnie oczywiste, że jeżeli wygra Rafał Trzaskowski, to będzie to wyglądało tak samo jak teraz, tylko że gorzej, to znaczy nie będziecie posuwali kraju w dobrym kierunku. Jeżeli wygra pan, będzie dokładnie to samo, to znaczy nic się nie zmieni. Jeżeli ktoś chce prawdziwej zmiany, jeżeli ktoś chce, żeby Polska wreszcie naprawdę odrzuciła Zielony Ład, nie respektowała paktu migracyjnego, nie stosowała takiej polityki na kolanach względem chociażby Ukrainy, no to w Polsce wreszcie musi coś się zmienić. I żeby coś się zmieniło, trzeba najpierw zmienić prezydenta, tak żeby wreszcie ktoś inny był w Pałacu Prezydenckim, ktoś, kto jest spoza popisu, bo to popis od 20 lat rządzi Polską. No więc wydaje mi się to zupełnie oczywiste i nie bardzo rozumiem pytanie, że jeżeli ktoś rzeczywiście nie chce, żeby wygrał Trzaskowski, powinien w pierwszej turze głosować na mnie, wtedy ja mam największe szanse na wygranie z nim w drugiej turze i mamy prawdziwą zmianę w Polsce, na którą czekamy już od 20 lat.
Cieszę się, że miałem okazję, żeby dać panu szansę powiedzieć to raz jeszcze, co powtarzał pan z takim uporem w czasie poprzedniej debaty, ale żeby to wyjaśnić, pana rządy będą oznaczały chaos w kraju, w świat z pana marzeń. Płatne studia będą oznaczały likwidację 800+, zasiłku pogrzebowego, ustawy o biciu dzieci i o usunięciu kłamstwa oświęcimskiego czy promocji nazizmu z kodeksu karnego. To jest ta Polska, którą pan chce zaproponować i nie wykręci się pan z tego, panie Sławomirze.
Powiedział pan, że jeżeli chcemy, żeby Pałac Prezydenta pana marszałka Szymona Hołownię.
Dziękujemy bardzo. To był czas na...
Zapraszamy. 30 sekund oczywiście na zadanie pytania.
Szanowny panie marszałku, był pan zwolennikiem przyjęcia waluty euro i tak najszybciej. Mówił pan tak.
Znakomite zadanie akurat na jedną kadencję przyszłego rządu.
Trzeba skończyć z gotówką i przyjąć pieniądz cyfrowy, tak czy nie?
Tak, jak najszybciej tak.
Szymon Hołownia.
Ale wcześniej euro trzeba przyjąć. Należy wprowadzić euro.
Chciał pan przyjęcia euro, zakończenia gotówki, przyjęcia pieniądza cyfrowego, a 3 tygodnie temu na debacie w Republiki pan mówił zupełnie co innego. Kłamał pan, czy pan zmienił zdanie?
Nie, drogi panie, już odpowiadam.
Szymon Hołownia, czas start 90 sekund.
Drogi panie, po pierwsze czasy się zmieniły i dzisiaj nie jesteśmy w stanie przyjąć euro, mimo że zobowiązaliśmy się do tego, wchodząc do Unii Europejskiej, o czym pan też wie. W perspektywie następnej prezydentury, jeszcze następnej kadencji to się nie wydarzy, więc proszę nie wymyślać strachów, których nie ma. Zresztą jak z centrami integracji cudzoziemców, bo pan kłamie w oczywisty sposób, mówiąc, że to będą centra dla nielegalnych migrantów. To będą centra usług dla legalnych migrantów, którzy są już w Polsce, głównie zresztą Ukraińców. Natomiast zgoda, że jeżeli lokalna społeczność nie chce, żeby takie centra się gdzieś znajdowały, to nie ma po co robić krzywdy tym ludziom, instalując takie centrum, które zresztą słusznie tutaj powiedział Rafał Trzaskowski, to PiS wymyślił i wprowadził do polskiego systemu. Natomiast jeśli chodzi o gotówkę, wielokrotnie już o tym mówiłem. Z pytania, które usłyszałem i wyczytałem, wynikało, że chodzi o cyfrowe narzędzia płatności. Za nimi jestem bardzo. Natomiast gotówka powinna zostać. Powtórzyłem to od tego czasu tysiące razy, próbując niwelować te wasze kłamstwa. Proszę nie mieć wątpliwości. Gotówki nikt Polakom zabierać nie będzie. A euro będziemy wprowadzać w Polsce wtedy, kiedy będziemy do tego gotowi. Ani wcześniej, ani później. Więc proszę wymyślić inne strachy, jeżeli chce pan dzisiaj na strachu zbudować swoją drogę do Pałacu Prezydenckiego.
Nie chcę budować żadnego strachu, chcę po prostu wszystkim pokazać, że w każdej ważnej sprawie zmienia pan zdanie.
Riposta Sławomira Mentzena, pół minuty.
A pan nie zmieniał w sprawie
Teraz bardzo
Czas Sławomira Mentzena
100 ustaw
przepraszam, teraz jest mój czas.
teraz.
Mentzena.
Zmienia pan zdanie.
A w sprawie podatków pan nie zmienił
Parę lat temu mówił
Ale teraz Sławomir Mentzen,
zdania? W
pan, parę lat temu.
30 sekund.
2016 roku co się działo?
Sławomir Mentzen ma teraz 30 sekund.
Kto mówił o likwidacji składki zdrowotnej
Panie marszałku, naprawdę, czas
Bardzo proszę przypomnieć
podatku? Okej.
Sławomira Mentzena jest teraz 30 sekund.
szanownemu panowi marszałkowi, że nie jest w Sejmie i nie będzie mówił wtedy, kiedy nie
Pan marszałek miał półtorej minuty. Proszę bardzo.
Okej.
trzeba, dobrze?
Panie marszałku, teraz my sterujemy czasem.
Pan Mentzen w ogóle w Sejmie nie mówi, więc wykorzystuję tę okazję.
Sławomir Mentzen ma swoje pół minuty. Riposta Sławomira Mentzena.
Bardzo mogę poprosić o zresetowanie zegara.
Proszę mówić. Proszę Prosimy o cofnięcie czasu, bo rozmawialiśmy tak o samej
A pan się zachowuje jak w podstawówce.
Nie no, skąd?
ripoście. Proszę bardzo, czas start.
Niech się pan nie denerwuje.
Mówię o tym dlatego, bo jest pan znany z tego, że bez przerwy zmienia pan zdanie. Parę lat temu mówił pan o tym, że marzy pan o tym, żeby zakazać aborcji, a teraz pan próbuje stać się twarzą ruchów proaborcyjnych. Mówił pan o tym, że chce powstrzymywać upartyjanie spółek, po czym pana ludzie są w spółkach Skarbu Państwa.
Kłamie pan. Kłamie pan.
Mówił pan, że chce przyjąć euro, teraz pan twierdzi, że nie chce pan przyjmować euro. Nie jest pan już mam talent.
Ja panu mówię, kiedy będzie przyjęte.
Pan nie ma być prezenterem, żeby czytać napisany przez kogoś scenariusz.
Ale gag.
Pan powinien mieć swoje zdanie i mieć odwagę bronić tego zdania. Pan nie jest w stanie bronić nawet swojego zdania.
Pan nie jest na piwie z Mentzenem, gdzie może
Tchórzy pan przed
Czas minął.
pan
swoimi poglądami.
Bardzo dziękujemy.
wygadywać dowolne kłamstwa, panie pośle.
Sławomir Mentzen i Szymon Hołownia. Panowie wracają do swoich pulpitów. Dziękujemy bardzo.